Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Wiara kobiety kananejskiej. Potem Jezus odszedł stamtąd i podążył w okolice Tyru i Sydonu. A oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. To jest fragment, który jakby dla niektórych osób jest może niezrozumiały do końca, ale Jezus w istocie, no, przez proroków, przez wszystkich proroków od początku Starego Testamentu, no, był zapowiadany jako Mesjasz, Mesjasz posłany do narodu izraelskiego. No jednak ten naród izraelski jest narodem wybranym przez niego. Ja już to tłumaczyłem, on jest jakby przykładem dla innych ludzi. Przez niego pewne rzeczy się dzieją, przez niego Bóg uczy pozostałe narody. A Jezus, jako ten Mesjasz, był posłany właśnie do tego narodu, ale jakby i z tego i dalej później poprzez jego naukę, poprzez jego świadectwo, które tam się miało dopełnić i jakby które tam on dawał, miało się rozlać na cały świat, tak dalej. I tu już apostołowie zaraz po śmierci Jezusa zaczęli czynić, tak? I już głosili nie tylko wśród Izraela, tylko i u Greków, i w innych miejscach. Więc natomiast no, sam jakby Izrael właśnie jest takim płótnem, powiedzmy, na którym Bóg maluje, przedstawia innym narodom, innym ludziom pozostałym swoją wolę, pokazuje konsekwencje, doświadcza i jakby no to jest w pewien sposób taki transparent, no, na który my patrzymy i widzimy, jak się wola Boża realizuje Dlatego też Jezus, wiedząc jakby do czego został posłany i wiedząc, że jest tym Mesjaszem, wiedział, że on ma się skupić na tym, żeby to z Izraela wyszedł ten impuls, no bo on jest tym narodem, przez którego Bóg pewnych rzeczy dokonuje. Nie znaczy, że jakby zbawienie Izraelitów będzie większe czy pełniejsze niż zbawienie nasze. Chodzi o to, że od nich, że on jest tym narodem, przez którego Bóg swoją wolę objawia, komunikuje się w pewnym sensie, w taki właśnie sposób. I Jezus wiedział o tym, że on ma działać w ramach tego. Dlatego nie chciał iść, nauczać jakby gdzie indziej i tej swojej działalności nie chciał prowadzić w innych miejscach. Skupiał się na tym, żeby dopełnić to wszystko w tym Izraelu. I dlatego nie chciał z tą kobietą rozmawiać, bo no w gruncie rzeczy miał jakiś swój cel, gdzieś tam szedł. Możemy się domyślić jakby tej atmosfery, która wtedy panowała, tego klimatu, tego, że Jezus wiedział, znaczy intensywności, z jaką Jezus nauczał, tak? On przemierzał te kolejne krainy, kolejne miasta, tłumy za nim chodziły, jakby podejrzewam, że miał bardzo mało czasu generalnie dla siebie samego i to widzimy, że on nawet w tych opisach, że on nawet chcąc czasami być sam, gdzieś szedł na górę jakąś, gdzieś próbował się odciąć, gdzieś na chwilę chociaż pobyć samemu, te tłumy zaraz za nim lgnęły, więc on widząc, że to jest kobieta, która w ogóle nie jest, do której on nie został w ogóle posłany, no po prostu zignorował ją w pierwszym momencie. Natomiast no Jezus jest miłością, no i widząc ten żal tej kobiety, to jej cierpienie i on ją jakby próbuje, tak, w pierwszym momencie, bo mówi, że on nie został posłany. To niedobrze, żeby dawać szczeniętom to, co się należy dzieciom, no bo w pierwszej kolejności ma być ten jednak, przez ten Izrael ma się to wypełnić. I tutaj w pewnym sensie sprawdza jej charakter, jej nastawienie, jej pokorę, no bo nazywa ją jej podobnych, tak, i ją, jej dziecko szczeniętami, tak, porównuje ich do psów. No, wiele osób już by się za to mocno oburzyło i odwróciło napięcie i poszło, ale ona mówi, ale panie, ale i szczeniętom się karmi przecież w domu. I szczeniętom się daje to, co zostanie tam ze stołu, czy co spadnie z tego stołu, tak?
No i on wtedy zobaczył, że ona jest pełna tej pokory, pełna wiary w to, że Jezus może jej pomóc. No i się na nią ulitował i spełnił to, o co ona prosiła. I Bóg taką postawę generalnie nagradza i ceni. Taką pokorę w obliczu Jego woli. Doświadczając nas i przez różne trudne sytuacje nas przepuszczając, nam pozostaje tylko wierzyć i być pokornym wobec Jego decyzji, bo w gruncie rzeczy to my jesteśmy dla Boga, a nie Bóg dla nas. Bóg nas powołał do życia, bo taką miał wolę, a nie my Boga, dlatego że my Go potrzebowaliśmy, wbrew temu, co mówi wielu ateistów i badaczy związanych jakby no właśnie z badaniem religii czy historii ludzkości, no to duża część tych ludzi twierdzi, że, czy ze świata nauki twierdzi, że właśnie to ludzie wytworzyli Boga. No, jeżeli się jest chrześcijaninem, się wierzy, to się wierzy, wie, że to Bóg stworzył ludzi, nie ludzie Boga i my powinniśmy mieć, jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to właśnie takie podejście, że to Bóg nas stworzył i że my musimy tą Jego wolę poszanować i musimy mieć świadomość tego, kim On jest i skąd się wywodzimy. Natomiast ludzie, którzy w gruncie rzeczy niby wierzą, ale tak naprawdę to są już przesiąknięci tą ateistyczną kulturą, tą kulturą tak zwanej nauki, naukowości, która często sama w sobie też jest bardzo religijna, bo rzeczy tak naprawdę naukowych, opartych na twardych, naukowych dowodach, na faktach, które się da niepodważalnie stwierdzić tymi naukowymi metodami, jest dużo mniej niż nam się próbuje to przedstawiać. No ale ludzie, którzy się kreują, czy do tego świadka zaliczają, no, jakąś tam narrację budują, jakiś świat przedstawiają i ludzie, którzy w ten świat uwierzą, a dalej czują jakąś potrzebę jednak jakiejś duchowości w sobie, która jest w człowieku naturalna, oni będą szukali Boga, który będzie dla nich, który będzie skrojony pod ich miarę, który będzie dla nich wygodny. Będą szukali Boga jak wygodnego ubrania. Natomiast my, którzy wierzymy w to, że Bóg jest Panem, sami Musimy spojrzeć na siebie jako na tkaninę, która musi się do tego Boga dopasować i która musi tej Jego woli słuchać i być pokorna w obliczu tej siły. Siły, która w gruncie rzeczy jest przepełniona miłością, która uczy nas. My nasze emocje, to co my czujemy, to co my widzimy wokół siebie, czujemy, to jak my postrzegamy świat, to jest mniej więcej podobny sposób odczuwania czy postrzegania ma Bóg. Znaczy Bóg widzi szerzej, Bóg widzi inaczej. Może nie do końca o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że te emocje, które mamy w sobie, pochodzą od Boga. Więc to Bóg nas uczy. To Bóg dał nam miłość. Bóg dał nam poczucie, potrzebę poczucia takiej sprawiedliwości. Bóg dał nam te wszystkie dobre emocje, ale i gniew, i czasami właśnie jakieś zdenerwowanie. To też są emocje, które Bogu towarzyszą i które Bóg w sobie ma, ale on się z nami podzielił nimi, tak? On chciał mieć istoty, chciał mieć przy sobie istoty, które będą myślące, które będą miały wolną wolę i które on będzie mógł, które będą jego dziećmi, tak? Bóg chciał mieć dzieci. My jesteśmy dziećmi Boga i On nas wychowuje i o tym Jezus niejednokrotnie mówi. On nas próbuje, dlatego jest ojcem surowym, ale ojcem kochającym. Jeżeli ktoś ma wątpliwości właśnie co do tego, że Bóg kocha, to warto sobie uświadomić, że miłość jako emocja jest dana właśnie przez Niego, tak? Więc mimo, że bywa czasami ciężko i że te terminy, które my u Boga odbywamy, bywają bardzo trudne, to jednak jeżeli my potrafimy kochać, to po stokroć bardziej Bóg potrafi kochać. I z tym was zostawiam. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.